Dzień dobry. Mam na imię Anna Kowalska. Kiedyś byłam pielęgniarką, matką, kobietą, która żyła nie dla siebie, lecz dla swojego syna. A dziś, dziś jestem tylko starszą panią, która z trudem trzyma łyżkę w dłoni i patrzy, jak wszystko, co budowała przez lata, rozsypuje się jak domek z kart. Już tu nie rządzisz, te słowa mojego jedynego syna, Marcina, dźwięczą mi w uszach do dziś. Powiedział mi to w chwili, gdy najbardziej potrzebowałam jego wsparcia. Byłam wtedy słaba, schorowana, ledwie trzymałam się na nogach po ciężkiej chorobie. On myślał, że kiedy odda mnie do jakiegoś zapomnianego przez Boga domu opieki, bez problemu przejmie moje mieszkanie, na które oszczędzałam całe życie. Ale ani on, ani jego cwana żona Beata nie wiedzieli, że podpisując akt darowizny wiele lat wcześniej, zawarłam w nim jeden, mały, ale jakże istotny zapis. Warunek, który miał się okazać zgubą nie moją, lecz ich. Zostałam sama, gdy Marcin miał pięć lat. Mój mąż zginął nagle w wypadku, a ja, choć serce pękało z rozpaczy, musiałam wstać następnego dnia do pracy. Mój syn był światłem w moim oknie, całym moim światem. Pracowałam na dwie zmiany jako pielęgniarka, brałam nocne dyżury, tylko po to, by niczego mu nie zabrakło. Gdy inne kobiety kupowały sobie sukienki i szminki, ja kupowałam mu nowe buty i najlepsze podręczniki. Gdy koleżanki zapraszały mnie do kina czy kawiarni, ja cerowałam jego koszulę i sprawdzałam zeszyty. Nigdy nie żałowałam ani jednej minuty. Kiedy patrzyłam, jak śpi rumiany, bezbronny, serce wypełniało mi się takim ciepłem, że nie potrzebowałam niczego więcej. A potem dorastał. I jego potrzeby rosły. Zrezygnowałam z urlopu, żeby opłacić mu korepetycje przed maturą. Gdy dostał się na studia, płakałam z dumy. Potem zapragnął mieć samochód, stary, używany, ale swój. Wzięłam kredyt, który spłacałam przez trzy lata, jedząc niemal wyłącznie kaszę i ziemniaki. Ale ten jego uśmiech za kierownicą był wart każdej wyrzeczenia. A potem pojawiła się Beata. Piękna, wygadana dziewczyna z ostrym językiem i chłodnym spojrzeniem. Od początku pokazała, że teraz to ona rządzi w życiu Marcina. Starałam się ją polubić, naprawdę. Mówiłam sobie, skoro mój syn jest szczęśliwy, to ja też powinnam być. Na ich ślub sprzedałam jedyną cenną pamiątkę po mamie, złote kolczyki, żeby dać im godny prezent. Tak się cieszyli. Moje dwupokojowe mieszkanie, które dostałam jeszcze jako pracownica zakładów tekstylnych, stało się ich gniazdkiem. Sama zamieszkałam w małym pokoju, a duży, jasny oddałam młodym. Gotowałam, sprzątałam, prałam, starając się być niezauważalna, nie przeszkadzać ich szczęściu.
Beata traktowała moją troskę jak coś oczywistego, a Marcin... Marcin coraz bardziej się ode mnie oddalał. Już rzadko mówił do mnie mamusiu, coraz częściej jego głos był chłodny, oschły, pełen zniecierpliwienia. Tłumaczyłam to sobie zmęczeniem, problemami w pracy. Przekonywałam siebie, że dorósł, że ma własne życie. Nie zauważyłam nawet, kiedy z centrum jego wszechświata stałam się zbędnym meblem. Choroba przyszła nagle. Zimą ciężko przeszłam grypę, która zostawiła po sobie bolesne powikłania, reumatoidalne zapalenie stawów. Najpierw pojawił się ból, potem sztywność w palcach, a z czasem każdy krok stawał się cierpieniem. Stawy spuchły, dłonie zesztywniały. Ja, która zawsze wszędzie biegałam, zamieniłam się w powolną, niezdarną staruszkę. Czwarte piętro bez windy stało się barierą nie do przejścia. Z dnia na dzień stałam się zależna od innych i to bolało mnie najbardziej. Na początku Marcin i Beata udawali troskę. Mamo, przynieśliśmy ci zakupy. Mamo, pomogę ci dojść do łazienki, ale w ich oczach nie było współczucia. Była złość. Zniecierpliwienie. Coraz częściej słyszałam ich szepty w kuchni. Znowu pomyliła tabletki, syczała Beata. Nie mam już siły jej pilnować, nie możemy nigdzie wyjść, bo kto z nią zostanie? Dodawał Marcin z ciężkim westchnieniem. Nie protestował. Tylko mówił, wiem, Beata, coś musimy z tym zrobić. I zrobili. Pewnego wieczoru weszli do mojego pokoju z dziwnie łagodnymi minami. Marcin usiadł obok mnie, wziął moją zdeformowaną rękę w swoją, ciepłą i silną. Mamo, myśleliśmy, to dla twojego dobra. Potrzebujesz świeżego powietrza, opieki, spokoju. Znaleźliśmy dla ciebie cudowny ośrodek poza miastem. Tam są lekarze, zabiegi, przyroda. Szybko dojdziesz do siebie i wrócisz do domu. To tylko tymczasowe, rozumiesz? Beata podchwyciła, sosnowy las, pięć posiłków dziennie, gimnastyka lecznicza. Patrzyłam w oczy mojego syna i tak bardzo chciałam mu wierzyć. Może naprawdę to dla mnie lepsze? Może stałam się dla nich ciężarem? Może powinnam się podreperować i wrócić silniejsza? Jak ostatnia naiwna, zgodziłam się. Sama spakowałam małą torbę, szlafrok, kapcie, trochę bielizny i zdjęcie małego Marcynkę. Dzień wyjazdu był dokładnie taki, jak moje samopoczucie, szary i deszczowy. Jechaliśmy samochodem w milczeniu.
Patrzyłam przez okno na mokre drzewa i miałam wrażenie, że coś ściska mi serce. Skręciliśmy z głównej drogi na jakąś boczną, dziurawą, wąską jak ścieżka do zapomnienia. Im dalej, tym bardziej wszystko wokół przypominało zaniedbanie i opuszczenie. Aż w końcu zatrzymaliśmy się przed wysokim, obdrapanym ogrodzeniem. Za nim majaczył ponury, trzypiętrowy budynek z ciemnymi oknami jak puste oczodoły. Jesteśmy, rzucił radośnie Marcin, wysiadając z auta. Otworzył bagażnik i wyciągnął moją torbę. Wysiadłam ostrożnie, podpierając się laską, i spojrzałam na to miejsce z niedowierzaniem. Wiatr szarpał resztkami jakiejś folii na wybitych szybach, z wnętrza dochodził zapach stęchlizny i chłodu. Marcinku, co to jest? Zapytałam, drżącymi ustami. Przecież mówiłeś, że to pensjonat. Beata nawet nie wyszła z samochodu. A mój syn spojrzał na mnie wzrokiem zupełnie obcego człowieka, twardym, pustym, bez cienia współczucia. To jest twój pensjonat, mamo. Twój nowy dom, powiedział spokojnym, obojętnym tonem. Jak to dom? Przecież mówiłeś, że to tylko na chwilę. Głos mi się łamał. A on wtedy wypowiedział te słowa, które wypaliły piętno na moim sercu. Już tu nie rządzisz. Nie masz czego szukać w mieszkaniu. Teraz masz żyć tutaj. Tu twoje miejsce. Wyciągnął rękę. Przez chwilę nie rozumiałam, o co mu chodzi. Klucze, powiedział niecierpliwie. Daj klucze do mieszkania. Jak w transie rozpięłam torbę, wyjęłam pęk kluczy i podałam mu je. Wyrwał je z mojej ręki i bez słowa odszedł w stronę auta. Stałam tam w deszczu, z małą torbą w dłoni, patrząc, jak samochód odjeżdża, zostawiając za sobą tylko błoto i ciszę. Mój własny syn odjechał, zabierając ze sobą całe moje życie. Łzy napłynęły mi do oczu, gorące, gorzkie, palące. Czułam, jak ziemia usuwa mi się spod nóg. Zostałam zdradzona. Porzucona jak niepotrzebna rzecz. Jak śmieć. Stałam tak przez chwilę, drżąc od szlochu, aż w końcu spojrzałam na swoje zesztywniałe palce, na zmęczone ciało, na tę walizkę i zamkniętą bramę przede mną. I wtedy, gdzieś w głębi duszy, pod warstwą bólu i upokorzenia, zaczęło kiełkować coś innego, chłodne, twarde jak stal. To była wściekłość. Myśleli, że mnie złamali. Ale zapomnieli, kto ich wychował. Nie wiedzieli, że najważniejszy dokument dotyczący mieszkania nie jest w ich rękach. Jest u kogoś, kogo nigdy nie znajdą. A gra dopiero się zaczynała. Wyczekując długo w deszczu, w końcu zobaczyłam, jak w małym okienku furtki pojawia się kobiece, niezadowolone oblicze.
Czego pani chce? Burknęła kobieta w niebieskim fartuchu. Syn mnie tu przywiózł, odpowiedziałam, starając się mówić twardym głosem. Anna Kowalska. Powinien był wszystko załatwić. Kobieta zmierzyła mnie z góry na dół, prychnęła i otworzyła bramę. Jeszcze jedna. Prosto, w lewo, gabinet kierowniczki. Torbę zostawić tutaj. Weszłam na teren ośrodka i uderzył mnie ciężki zapach, mieszanka chloru, kapusty i czegoś, czego nie dało się nazwać, ale czuło się to jak przytłaczającą chmurę. Korytarz był obskurny, ściany obdrapane, z otwartych drzwi dochodziły jęki, kaszel i odgłosy telewizorów. Mijali mnie staruszkowie w szarych szpitalnych koszulach, ich oczy były puste, jakby niczego już nie widziały. To miejsce nie tętniło życiem. Tu się już tylko dożywało. Kierowniczka, pulchna kobieta z wysokim kokiem i zimnym spojrzeniem, przejrzała dokumenty. Anna Kowalska, zgadza się. Syn opłacił pobyt na trzy miesiące. Pokój czwarty, drugie piętro. Tu jest pani pościel. Wskazała na stos wypłowiałych prześcieradeł. Przepraszam, czy mogę wykonać jeden telefon? To bardzo ważne. Spojrzała na mnie z wyższością. Telefony tylko w wyznaczonych godzinach i tylko z prywatnego aparatu. Ma pani komórkę? Nie, syn zabrał. To nie ma telefonów. Takie są zasady. Nacisnęła przycisk i do gabinetu weszła ta sama niemiła kobieta. Zabrała mnie do sali z czterema żelaznymi łóżkami. Trzy były już zajęte. Ich mieszkanki nie powiedziały ani słowa, jedna patrzyła w sufit, druga dziergała coś z ciemnej włóczki, trzecia spała z głową opartą na piersi. Powietrze było ciężkie, stęchłe. Pokazano mi łóżko przy oknie, z którego wiało, i zostawiono samą. Usiadłam na twardym materaku, przykrytym cienkim kocem, i zrozumiałam, że trafiłam do więzienia. Prawdziwego więzienia dla starych ludzi, gdzie największą karą była nie samotność, lecz zapomnienie. Pierwsze dwa dni upłynęły jak w koszmarnym śnie. Pobudka o szóstej rano, bezsmakowa owsianka na wodzie, obchód milczącego lekarza, który nawet nie spojrzał mi w oczy. Potem godziny w dusznej sali, przerywane obiadem z rozwodnionej zupy i kolacją z rozmieszanego purei. Telewizor w kącie szumiał starymi programami, ale nikt go tak naprawdę nie słuchał. Czas tu nie płynął, on się rozciągał, rozłaził na boki, aż tracił wszelki sens.
Telefonów tutaj niemal nikt nie miał, a ten stacjonarny w gabinecie kierowniczki był pilnowany jak najcenniejszy skarb. Każda próba zbliżenia się do niego kończyła się szorstkim nie wolno i karcącym spojrzeniem pielęgniarek. Wiedziałam już wtedy, że Marcin wszystko dokładnie zaplanował. Odciął mnie od świata, pozbawił kontaktu z kimkolwiek, kto mógłby mi pomóc. Czułam się jak więzień bez prawa do telefonu. Wyobrażałam sobie, co dzieje się teraz w moim mieszkaniu. Beata zapewne urządza się po swojemu, przestawia meble, wyrzuca moje stare pamiątki, zdjęcia, książki, a mój syn, mój ukochany Marcinek pewnie siedzi w moim fotelu, pije kawę z mojej filiżanki i patrzy w telewizor z poczuciem dobrze załatwionej sprawy. Te wyobrażenia bolały, ale też dodawały mi sił. Nie pozwalały się poddać. Zamiast rozpaczać, zaczęłam obserwować. Przyglądałam się ludziom, rytmowi dnia, temu, kto gdzie idzie i jak się zachowuje. Szukałam słabego ogniwa w tej betonowej strukturze beznadziei. I w końcu je znalazłam. Ona miała na imię Ola. Była młodą pielęgniarką, może dwudziestoletnią, o łagodnym głosie i nieśmiałym spojrzeniu. Inna niż wszystkie. Nie szarpała nikogo, nie podnosiła głosu. Pomagała z czułością, poprawiała poduszki, podawała kubki z herbatą. Czasem przynosiła komuś jabłko albo paczuszkę ciastek, po cichu, bez słów. Widziałam, że ta praca ją przytłacza. Że jest tu z konieczności, a nie z przekonania. I wtedy zdecydowałam się zaryzykować. Jednego wieczoru, gdy robiła mi zastrzyk przeciwbólowy, szepnęłam cicho. Oluniu, kochanie, mam do ciebie ogromną prośbę. Nie za darmo, oczywiście. Drgnęła i spojrzała na drzwi, wyraźnie przestraszona. Co pani mówi, pani Anno? Jakie pieniądze? Co się stało? Sięgnęłam pod materac i wyjęłam to, co pozostało mi z całego majątku, sto dolarów. Trzymałam je ukryte w podszyciu torby. Marcin i Beata ich nie znaleźli. To wszystko, co mam. Proszę, chcę tylko raz zadzwonić. Pięć minut, nie więcej. To sprawa życia i śmierci. Uwierz mi. Spojrzała na banknot, potem na mnie, z lękiem i współczuciem jednocześnie. Mogą mnie za to zwolnić, wyszeptała. Jeśli się dowiedzą... Nikt się nie dowie. O jedenastej w nocy wyjdę na korytarz. Powiem, że muszę do toalety. Ty podejdziesz z telefonem przy schodach. Błagam, Olu. Mój syn mnie oszukał. Zabrał wszystko. Ten jeden telefon to moja jedyna nadzieja. Milczała przez chwilę, a potem powoli skinęła głową.
Dobrze, ale pieniędzy nie chcę. O jedenastej przy schodach. Nie zmrużyłam oka przez całą noc. Kiedy zegar wskazał dwudziestą trzecią, podniosłam się z łóżka, z trudem podpierając się laską, i ruszyłam ciemnym korytarzem. Serce waliło mi jak szalone. Każdy krok był bólem, ale wiedziałam, że to musi się udać. Ola czekała. Stała przy schodach, blada, spięta. Podała mi niewielki telefon. Szybko, pani Anno. Proszę, szybko. Palce mi drżały, ale znałam ten numer na pamięć. Numer do człowieka, którego znałam od lat, mojego przyjaciela, prawie brata, notariusza Wiktora Nowickiego. Przeszliśmy razem młodość, był świadkiem na moim ślubie, chrzestnym Marcina. Był lojalny, cichy, ale miał serce z żelaza, gdy chodziło o sprawiedliwość. Po kilku sygnałach usłyszałam jego zaspany, ale zaniepokojony głos. Halo? Kto mówi? Wiktor, to ja. Ania Kowalska, szepnęłam, czując, jak łzy same spływają mi po policzkach. Anka? Boże święty, co się stało? Przecież dzwoniła do mnie jakaś dziewczyna z twojego numeru, mówiła, że jesteś w szpitalu. Nie mogłem się do ciebie dodzwonić cały dzień. Wiktor, on to zrobił. Marcin mnie tu przywiózł. Do jakiejś nędznej placówki. Powiedział, że już nie jestem gospodynią, że mam tu zostać. Zabrał klucze. Po drugiej stronie zapadła cisza. Potem tylko głęboki oddech Wiktora. Prawie warknięcie. Wiedziałem, że ten gówniarz jest zdolny do podłości, ale nie wierzyłem, że zrobi coś takiego. Anka, słuchaj uważnie. Gdzie jesteś? Znasz dokładny adres? Podyktowałam mu dane z tablicy informacyjnej przy wejściu. Notował wszystko szybko i sprawnie. Dobrze. Nie panikuj. Pamiętasz naszą rozmowę sprzed pięciu lat, kiedy podpisywałaś akt darowizny? Pamiętasz punkt trzy jeden a? Oczywiście, odpowiedziałam pewnie. Prawo do dożywotniego zamieszkania i opieki. W przypadku naruszenia darowizna nieważna. Dokładnie tak, jego głos nabrał stali. A wyrzucenie cię do przytułku to najbardziej rażące naruszenie, jakie tylko może być. Oryginał aktu mam w sejfie. Kopia, którą on ma, to tylko kawałek papieru. Jutro rano wysyłam oficjalne zawiadomienie o naruszeniu warunków umowy i żądanie przywrócenia cię do mieszkania w ciągu dwudziestu czterech godzin.
Jeśli odmówią, idziemy do sądu. Anka, mieszkanie wróci do ciebie. Obiecuję. Wytrzymasz kilka dni? Wytrzymam, Wiktor. Teraz już wytrzymam. Oddałam telefon Oli, szepcząc jej pełne wdzięczności dziękuję. Potem wróciłam do sali, ale to nie byłam już ja. Ból nie zniknął, ciało wciąż było ciężkie i chore, ale w duszy zapłonął ogień. Ogień sprawiedliwości. Następne dwa dni mijały jak przez mgłę, ale była to mgła nie z rozpaczy, lecz z napięcia i oczekiwania. Z zewnątrz wszystko wyglądało tak samo. Jadłam tę samą bezsmakową owsiankę, siadałam na skraju łóżka w swojej przydzielonej piżamie, wychodziłam na kilka kroków do zaniedbanego ogrodu, gdzie drzewa stały smutne i zgarbione jak ludzie w tym miejscu. Ale wewnątrz mnie wszystko wrzało. Nie ze złości, to uczucie dawno już wypaliło się do cna, lecz z gotowości. Wiedziałam, że to, co nieuniknione, właśnie nadchodzi. Wyobrażałam sobie minę Marcina, gdy otworzy kopertę z nazwiskiem notariusza. Widzę jego dłoń, drżącą z napięcia, słyszę głos Beaty, podnoszący się w histerycznym tonie. Ich strach, ich wściekłość były dla mnie jak ciepły koc, który otula i koi. Po raz pierwszy od lat czułam, że to ja trzymam ster. Moje współlokatorki, trzy milczące staruszki, jakby coś wyczuły. Spojrzenia, które wcześniej błąkały się gdzieś w pustce, zaczęły zatrzymywać się na mnie. Zauważyły moją przemianę. Nie pytały i dobrze. Tajemnica była moją bronią, moją jedyną wartością w tym miejscu, gdzie wszystko inne mi odebrano. A potem nadszedł ten dzień. Trzeci od rozmowy z Wiktorem. Było południe. Siedziałam na korytarzu, przy oknie wychodzącym na drogę. Widok zazwyczaj monotonny i pusty, nagle ożył znajomy samochód, zatrzymał się z piskiem opon tuż przy bramie. Drzwi otworzyły się niemal równocześnie, a z wnętrza wybiegli Marcin i Beata. Nie poznawałam ich. Mój syn, zawsze spokojny i pewny siebie, miał bladą twarz, oczy rozbiegane i błyszczące paniką. Beata, zawsze zadbana, umalowana, z głową uniesioną wysoko, wyglądała, jakby właśnie wyszła z burzy. Rozmazany makijaż, włosy w nieładzie, na twarzy rozpacz. Podbiegli do furtki i zaczęli nerwowo wciskać dzwonek, raz za razem, jakby ich życie zależało od tego, czy ktoś im otworzy. Kierowniczka, usłyszawszy hałas, wyszła z gabinetu i stanęła na ganku, mrużąc oczy. Co za hałas? Godziny odwiedzin są po obiedzie, powiedziała lodowato. Musimy zobaczyć moją mamę. Annę Kowalską. To pilne. Krzyczał Marcin, szarpiąc furtkę. Kierowniczka zmierzyła go chłodnym spojrzeniem.
Trzy dni temu nie była wam potrzebna. A teraz nagle taka pilność? Proszę się uspokoić, albo wezwę ochronę. To nieporozumienie. Zawyła Beata. Chcemy ją zabrać do domu. Proszę. To była pomyłka. Wstałam powoli i ruszyłam w ich stronę. Każdy krok był trudny, ale stawiałam go z godnością. Głowę uniosłam wysoko, a wzrok miałam spokojny i czysty. Kiedy stanęłam na ganku, zapadła cisza. Mamo! Krzyknął Marcin i rzucił się do przodu, chcąc mnie objęci. Wystawiłam przed siebie laskę, zatrzymując go w pół kroku. Nie dotykaj mnie, powiedziałam cicho, ale stanowczo. Co, synku? Nie podobał ci się niespodziewany list od notariusza? Odskoczył, jakby go ktoś uderzył. Mamo, ja nie wiedziałem. To Beata. Ona mnie podpuściła. Ja? Wrzasnęła Beata. A kto mówił, że ma już dosyć chorej staruchy w domu? Kto chciał sprzedać mieszkanie i kupić sobie nowy samochód? Kto planował wyprowadzkę jeszcze przed jej śmiercią? Zaczęli krzyczeć na siebie, tam, na oczach wszystkich obrzucali się pretensjami, obelgami, brudem. I nikt im nie przeszkadzał. Patrzyłam na nich spokojnie, jak się ośmieszają, odzierają z resztek pozorów. I nie czułam nic. Żadnego gniewu, żadnej litości. Miłość, którą pielęgnowałam sobie tyle lat, zgasła w chwili, gdy zostawili mnie tutaj. Wtedy rozległ się dźwięk taksówki. Drzwi otworzyły się i wysiadł z niej Wiktor Nowicki, elegancki, w ciemnym płaszczu, z teczką w dłoni. Szedł powoli, ale z pewnością, jak człowiek, który wie, po co przyszedł. Anno, wszystko w porządku? Zapytał, podchodząc i delikatnie ujmując mnie pod ramię. Tak, odpowiedziałam spokojnie. Wszystko. Zwrócił się do Marcina głosem lodowatym, którego nie znałam. Panie Marcinie, powiadomienie pan otrzymał. Minęły dokładnie dwadzieścia cztery godziny, o których mowa w piśmie. Rozpoczynam procedurę unieważnienia darowizny. Mieszkanie wraca do właścicielki. Zawiadamiam również policję o podejrzeniu oszustwa.
Marcin padł na kolana, w błoto, i zaczął się czołgać w moją stronę, chwytając za skraj mojego płaszcza. Mamo, błagam, nie rób tego. Przepraszam. Naprawdę przepraszam. To był błąd. Będę się tobą opiekował, przysięgam. Będę cię nosił na rękach. Proszę, nie odbieraj mieszkania. Nie mamy dokąd pójść. Ale patrzyłam na niego, jakby był kimś obcym. Nie widziałam już w nim syna, widziałam tylko mężczyznę, który bał się nie tego, że zdradził matkę, tylko tego, że traci dach nad głową. Za późno, Marcinie, powiedziałam cicho. Dokonałeś swojego wyboru. A ja dokonałam swojego. Odwróciłam się i ruszyłam w stronę taksówki, podpierając się na ramieniu Wiktora. Za moimi plecami rozlegały się szlochy Beaty i jęki Marcina, ale nie odwróciłam się. Nie miałam już do czego. Odeszłam na zawsze. Wiktor zabrał mnie nie do żadnego domu opieki, jakiego obiecywali mi Marcin z Beatą, ale do prawdziwego sanatorium jasnego, spokojnego, położonego na skraju lasu, z uprzejmym personelem, profesjonalnymi lekarzami i czystymi pokojami, w których po raz pierwszy od miesięcy mogłam odetchnąć. Opłacił mój pobyt z góry na kilka miesięcy i natychmiast zatrudnił najlepszego adwokata w mieście. Proces sądowy nie trwał długo. Wszystkie dowody przemawiały na moją korzyść. Zeznania Oli, pielęgniarki, która odważyła się złamać zasady, by pomóc bezbronnej staruszce, były kluczowe. Przed sądem stanęli też sąsiedzi, którzy widzieli, jak mnie wywożono, a także sam Wiktor, trzymający w dłoni oryginał aktu darowizny z klauzulą o dożywotnim zamieszkaniu. Sąd uznał darowiznę za nieważną. Mieszkanie wróciło do mnie w całości. Marcin i Beata dostali miesiąc na opuszczenie lokalu. Próbowali jeszcze się ze mną skontaktować. Beata dzwoniła, błagała, płakała. Marcin przyjeżdżał pod bramę sanatorium, czekał godzinami, próbował przemycać listy przez portiera. Ale ja nie chciałam ich już więcej widzieć. Nie żywiłam wobec nich nienawiści. Nie knułam zemsty. Po prostu ich dla mnie już nie było. Wymazałam ich z pamięci jak złośliwego pasożyta, którego udało się chirurgicznie usunąć. W pełni skupiłam się na sobie i na swoim zdrowiu. Lecznicze kąpiele, masaże, odpowiednia dieta i, co najważniejsze, wewnętrzny spokój, to wszystko sprawiało, że z każdym dniem czułam się lepiej. Ból stawów nie zniknął całkowicie, ale nauczyłam się z nim żyć. Z czasem zaczęłam poruszać się bez laski, a na mojej twarzy znów pojawił się uśmiech.
Poznałam tam inne kobiety, niektóre młodsze ode mnie, inne starsze, wszystkie ze swoimi historiami. Siadywałyśmy na ławkach w parku, grałyśmy w bingo, rozmawiałyśmy godzinami o życiu, jakiego nikt już nie chciał słuchać. I wie pani co? Po raz pierwszy od wielu lat czułam się nie jak cień, nie jak służąca, ale po prostu jak kobieta. Jak Anna Kowalska. Po kilku miesiącach wróciłam do swojego mieszkania. Było puste. Beata i Marcin zabrali wszystko, co kupili z własnych pieniędzy, sprzęty, dywany, nawet zasłony. Zostawili tylko stare meble, te, które uznali za niepotrzebne. Ale mnie to nie obchodziło. Powoli, krok po kroku, przeszłam przez każde pomieszczenie. Ściany paczniały obcą obecnością, jakby ktoś zbyt długo zajmował się cudzym życiem. Otworzyłam szeroko okna, wpuściłam do środka świeże, wiosenne powietrze i wiedziałam, że ten zapach wszystkiego nowego wypchnie z kątów resztki dawnego bólu. Zadzwoniłam do Oli. Zaprosiłam ją i jej narzeczonego, żeby zamieszkali u mnie w dużym pokoju za symboliczną opłatę. Ona była dobra, uczciwa i miała w sobie coś z córki, której nigdy nie miałam. Nie wiem, co stało się z Marcinem i Beatą. Mówiono, że się rozwiedli i wyjechali z miasta. Nie interesowało mnie to. Nie życzyłam im źle, ale nie miałam już w sobie ani grama miejsca na przebaczenie. Usunęłam ich z życia jak coś, co zagrażało mojemu zdrowiu i godności. Miłość, którą nosiłam w sercu przez tyle lat, była ślepa i samopoświęcająca. I o mało mnie nie zabiła. Dziś już wiem, że największą wartością nie jest oddanie innym, ale szacunek do samej siebie. I nikt, absolutnie nikt, nie ma prawa mi tego odebrać.